Czołem ludziska, ja się nazywam Staszek Igraszkowski, a przed wami rzut grałką z gry Overloop. Jest to platformowa gra, w której będziemy przede wszystkim się klonować i na bazie klonowania naszej postaci będziemy rozwiązywać różne platformowe zagadki. Będziemy szukać sekretów nawet tutaj, więc już to jest coś, co mnie mocno zaciekawiło w tej grze. Ona na razie jest tylko i wyłącznie dostępna jako demko, w którym możecie sobie zagrać w związku z trwającym cały czas PAX Online, takim eventem, który możecie sobie śledzić zarówno na Steamie, jak i na stronie paxegx.com. No i wam dzisiaj chcę zaprezentować Overloop. To jest jedna znowu z ciekawszych gier, które są dostępne i wydaje mi się, że jak kiedyś ogłoszą premierę, bo jeszcze nie wiem, kiedy gra ma zamiar wyjść, ale podobno w tym roku, to myślę, że zdecydowanie jestem w stanie tutaj i z chęcią ją ogram, bo wydaje się naprawdę ciekawa. Ma fajne dialogi, ma fajne też pomysły, ma tak zwany potencjał. A ja lubię gry z pomysłem, lubię gry z pomysłem, lubię gry z potencjałem, także zapraszam was serdecznie na szybki materiał pokazowy. Główny boss nazywa się Douglas Infinity. Niedługo zacznie się prezentacja dla prasy. Wszyscy czekają na ciebie i na twój wynalazek. Nie zawiedź nas. Tak to się zaczyna właśnie. No i to jest nasz właśnie główny bohater, który potrafi nawet podwójnie skakać, co jest ciekawe. O tym się zaraz i tak dowiemy. Przypominajka, zawsze używaj słowa kwantowe w nazwie swojego wynalazku. Kiedy ludzie nie rozumieją, kupują łatwiej. <laughs> Łatwiej ich przekupić słowami, których nie rozumieją. Także coś jest kwantowe, no to już oczywiście kupią to, tak? No dobra. Tutaj jest jakiś reaktor wielki. Naprawdę mam nadzieję, że twój nowy model będzie działał. Jeśli uda nam się zaaplikować twoje znaleziska do tego reaktora, rezultaty będą szalone. Zwariowane wręcz, więc to przyszedł czas już, tak? Skończyłeś QMRD, to świetny dzień. Dobra, zobaczymy zaraz, co to jest to QMRD. Musimy się upewnić, że jesteś w dobrej kondycji. Proszę iść za naszymi instrukcjami. Mamy skok. Mamy podwójny skok. Mamy też czasami jakieś lekkie elementy skradankowe. QMRD, reaktor. Naprawdę wierzę, że twoje wynalazki zmienią ten świat na lepsze. Też mam taką nadzieję. Proszę, powiedz mi, że lepiej poprawiłeś ustawienia niż ostatnio. Nie możemy znowu pozwolić sobie na usmażenie dwóch dziennikarzy na każdej prezentacji. To źle robi dla naszego wizerunku. Tak? No dobra. Jest tu również boss, Douglas Infinity, czy Douglas Nieskończoność. Boss miesiąca, czyli szef miesiąca, <laughs> 35 miesięcy z rzędu. Ciekawe. Czy on ma jakiś, co on ma na nosie jakieś czerwone, co to jest? Clown jakiś?
Spadek giełdowy o 3% jest jakby... Aha, przez ostatnie 2 godziny spadło o 3%, dobra. Wszystko przez te twoje poprawki, błędy w poprawkach, które ostatnio zrobiłeś. Dzisiaj ryzykujesz całą swoją karierę. No, no pressure, nie? No pressure w ogóle, luzik. Douglas Infinity i cała prasa czekają na demonstrację. Trzęsę się z podekscytowania, niczym źdźbło trawy na porywistym wietrze. Co? Nie powinieneś tego robić. Nie masz pojęcia o prawdopodobnych konsekwencjach tego czegoś. Jeśli będziemy używać tego masowo, może siać całkowity zamęt i zniszczenie. Infinity używa nas, wykorzystuje nas dla swoich własnych potrzeb. Czemu nikt nigdy nie słucha rozsądnych ludzi? Ludzi posługujących się umysłem, tak? Może tak też przy okazji. Czekaliśmy na ciebie przynajmniej 20 sekund, przynajmniej 12, 20 sekund. To jest nie do zaakceptowania. 20 sekund. Co w ogóle, jak tak można? I dzięki temu błyskotliwemu geniuszowi, który przyszedł mi do głowy jako QMRD, jako Quantum Matter Replication Device, nasi inżynierowie pokażą, jak to działa. Czy to jeden z tych inżynierów pokaże, jak to działa? Być może tak. Tak naprawdę nie chcę za bardzo podchodzić za blisko do twojego sprzętu, biorąc pod uwagę, co stało się ostatnim razem z moimi kolegami. Nie chcesz być usmażony, no dobrze. A co by się stało, gdybym na przykład nie sklonował się, tylko sfakał system i sobie na przykład poszedł. Wyszedł stąd. O, patrzcie na to. Sfakałem system. Tam miałem użyć klonowania, a sklonowałem się tutaj. Okej, czyli to jest możliwość sfakania systemu. Ogólnie zrobiłbym to tam i oni by tam mi bili brawo, ale chciałem zobaczyć, co się stanie, jak wyjdę z tamtego miejsca, ale widzę, że gra tego jeszcze nie przewidziała za bardzo. <laughs> Overloop. Nadpętla, można powiedzieć, tak? Coś w tym stylu. Rok później. No dobrze. A można skorzystać z toalety? <laughs> Co to za dźwięk był w ogóle? No idea. Dobra, wychodzimy z domu. Coś się dzieje. Infinity Soda. Widzę, że wszystko markowe w domu. Infinity Flakes. Wszystko je firmowe. I na koszt firmy również pewnie. Też jakieś dziwne generatory.
Infinity News, witamy, drodzy, szanowni mieszkańcy. Wciąż dzisiaj jest piękna pogoda w Infinity City. W ankiecie, którą robił Infinity Institute, czy Instytut Infinity, 99% zamieszkujących nasze miasto mówią, że nie mogą być już szczęśliwsi. Douglas Infinity poinformował pozostałe 1%, że bardzo będzie rad z rozmowy, tak? Z przyjaznej rozmowy z każdym z tych mieszkańców, którzy nie są zadowoleni. Miłego dnia mieszkańcu, no tak. Można tak powiedzieć. Starają się uruchomić reaktor. Wiem, jak temu przeszkodzić. Spotkaj się ze mną w hotelu w pokoju 307. Pospiesz się. Obserwują mnie. Thomas. Czyli co, mamy teraz nie dopuścić do tego, że jest całkowity rozpierdziel. Widzicie, też mogę włączyć, będąc w windzie, też jakiś tutaj widzę, udało mi się lekki glitch znaleźć. To jakieś biedaki są. O, ten się odzywa do mnie bardzo niemiło. Właśnie powiedział mi, co myśli o mojej matce. No, dzięki bardzo. Kiedyś byłem bardzo biznesmenem z sukcesami, a potem się sklonowałem. Mój klon przespał się z moją żoną i zabrał mi całe życie. O kurczę. Także widzicie, nie jest zbyt pięknie. Dajcie klonom te same prawa, co originals, co można powiedzieć, co prawdziwym, tak? Co oryginalnym. Co tym, no, ciekawe, właśnie originals? Jak to ładnie przetłumaczyć na polski? Ja będę nazywał to prawdziwki, co wy na to? <laughs> Jak grzyby, albo jak... Nie, dobra, nieważne, o tym jakby zawodzie nie będziemy rozmawiać. Jesteśmy klonami, nie zakładnikami, czy tam nie niewolnikami. Citizens or nothing, czyli albo prawa miejskie, albo nic. Albo śmierć. Wszystkie te klony są głupie. Na szczęście prawdziwki są tutaj i będą wszystko kontrolować. Czy wyobrażasz sobie, gdyby wszyscy mieli... Wyobrażasz sobie w ogóle, jakby to było, gdyby wszyscy mieli te same prawa? Przecież byłby chaos. Preferuję piękną harmonię, w której żyjemy. Nie sądzisz? To jest mój 17. klon. Jesteśmy wszyscy do niego podobni. Tak bardzo, <laughs> że on sam już nawet nie wie, czy jest prawdziwym. Czy jest tym pierwszym, tak? Chociaż nie mamy, ale mimo wszystko nie mamy takich sam praw jak on. Czy to nie jest niesprawiedliwe? W sumie to ciekawe jakby porusza to tematy, nie? Jestem zmęczony bądź zmęczona.
Całą tą pracą dla Infinity Inc. i dla prawdziwków. QMRD. Wszystko zaczęło się przez ten głupi wynalazek. Wszyscy zaczęli się klonować i wszystko zaczęli również klonować. Wszystko i wszystkich. Wszystko po prostu upadło w kilka miesięcy. Gdybym tylko znał tego jełopa, który stworzył QMRD. No właśnie go poznałeś, ale nie wiedziałeś o tym, haha, frajer. The Infinity Police, czyli policja Infinity aresztuje każdego, kto myśli, że thinks another world is possible, że inny świat jest możliwy niż ten, który tutaj jest, tak? I znowu sprawdzimy jedną rzecz, pójdę sobie gdzieś mocno na prawo, zobaczę, czy da się tam wyjść. W sumie dało się wyjść. Wszędzie jest pełno takich dziwnych reaktorów. Hotel, no właśnie, pokój 307, o. Tylko że to już są policjanci. No w końcu, złapaliśmy tego niebezpiecznego rebelianta. Jesteś aresztowany za konspirację przeciwko Infinity Inc. W moim pokoju! Plany reaktora, pospiesz się! Czy muszę dostać się do pokoju 307, używając windy? Dobrze. Jest i winda. Hej! Ty! Dostęp do tej windy jest zabroniony, zatrzymaj się! Zatrzymać go. Fajne intro i to nas wprowadza już do głównej gry. Tu się wszystko zacznie, właśnie w tym miejscu. Laboratorium. Piętro 01 przynajmniej na razie widzę. No to idziemy. Słyszałem o tym miejscu, ale nie wiedziałem, że było ukryte. To chyba... Tak, to był chyba pierwszy... To jest miejsce, w którym robili pierwsze próby na zwierzętach. I zobaczcie, mnóstwo... O Jezu, zobaczcie, ile tam jest trupów, ile tu jest... Ile czaszek. Ale zdobyliśmy nasz... Nie, nie, nie portal gun. Nasz clone gun. I teraz będziemy mogli dość, że strzelać, też będziemy mogli się klonować. Ponieważ na tym to polega. I nasze klony przede wszystkim będą klonować się po to, żeby się zabić. Tak? Na tym to w sumie polega. Mogę też oczywiście sklonować się i zmieniać oczywiście. A no właśnie, ja mam wrażenie, że bym chciał cały czas przechodzić dalej moim pierwszym, moją jedynką, bo nie wiem, czy przypadkiem, bo wiecie, można iść dalej klonem, ale wydaje mi się, że przede wszystkim dobrze byłoby iść na moim głównym bohaterem, znaczy moim prawdziwkiem, tak? Shoot, tak. Pod X-em możemy strzelać. Widzicie, mamy jakieś te benzyny, które mogą wybuchnąć. Mamy też naboje do naszego clone guna. Dziab. W ogóle jestem ciekawy, a co by się stało, gdybym zabił się jako original? O, moi drodzy. I tutaj widzę, że gra czegoś nie przewidziała. Kolejne rzeczy nie przewidziała, ponieważ to powinna być pierwsza z czterech. Ja chwilę sobie pograłem, dlatego teraz tutaj jakby widzę, że są trochę zaburzone elementy, ale tak, ja tutaj, to był pierwsza znajdźka, którą można było znaleźć, więc jest to ciekawe. To sklonujemy się od razu zabójstwo, proszę bardzo.
Jump on each other. No właśnie, można teraz się klonować po to, żeby móc wskakiwać na siebie. A zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy rzeczywiście ja, jako nie będąc pierwszy, bo pierwszy jest tutaj na dole, jako 25, pójdę dalej, zobaczymy, co to oznacza. A teraz jestem numer 25, widzicie? Tak, czyli 25 jest moim głównym teraz. No i widzicie, czyli już po krzyku. Ogólnie mogę też popełnić samobójstwo, jak przytrzymam Y. Wybuchłem. I mamy reset poziomu, tak? Także tak to wygląda. Można też dzięki temu otwierać różne tajne przejścia. To na przykład możemy znaleźć sobie dwa naboje do klonowania na przykład, tak? No, więc tych znajdziek jest 4, ale znalazłem pierwszą. Więc widzę, że gra nie przewidziała, że ktoś będzie chciał powtarzać demko od nowa i nie jest zabezpieczona przed tym. Pamiętajcie, to jest dopiero demko. Tak? To nie jest ostateczna wersja. Finalna wersja nie jest to. O i tu widzę, że znowu jest, proszę bardzo, jakiś sekrecik schowany ładnie. Czyli tak, na początku musimy się sklonować i siup. Lasery. Dobra. Dziab, 27. Teraz jestem klonem numer 27, jak widzicie. Dobra, co mamy tutaj? Tu mamy miejsce, gdzie możemy naładować swój clone gun. Innymi słowy. Tu strzelamy i wystrzeliwują nam, zobaczcie, naboje. Także akurat mamy już wszystkie, dobra, mamy full, możemy iść dalej. Także widać też po tym znaczniku taki pionowy, taki, nie wiem jak to nazwać, ale w każdym razie nabój. Możemy w ten sposób sobie ten nabój wziąć. To jest w ogóle ostatni, ostatni poziom, który... O! A czemu mi zresetowało poziom? Nie byłem tym prawdziwym? W sumie ciekawe. Czemu mi zabiło mnie? Skoro idę klonem. Chyba, że nie szedłem klonem. Wiecie co? Może trzeba pamiętać, którym się idzie, żeby nie było takich wtop. Tak, bo tu mamy strażników. Tak, to jest ostatni, ostatni poziom, który przechodziłem. Dobra, tu też możemy zatrzymać, też możemy prawdopodobnie postarać się wejść na górę. Już jest 32 klony. Oczywiście te liczby klonów też są jakby <laughs> zapisywane przez to, że przed chwilą grałem, tak? Więc liczby klonów nie zgadzają się z tymi klonami faktycznie, które miałem wcześniej, bo tu nie ma czegoś jak nowa gra, tylko się po prostu wczytywało rozdziały. Tak? Więc dlatego tak to wygląda dziwnie, ale tak jak mówię, demko. Ale myślę, że w wersji finalnej też tak może być. 4 na 4 niby, nie? Ale no nie, no w żaden sposób nie jest to 4 na 4. Dobra, teraz pójdziemy tu. Ten stoi na wyjściu, dobra, to ten pójdzie teraz stanąć tutaj. Ale to nie wszystko, bo tu zobaczcie, też jest jakiś sekret. No właśnie, też możemy coś odkryć. Ten wybuch to też może mnie sponiewierać i mamy wyjście. Proszę bardzo, drugą stroną, no idziemy. No i tego już nie znam poziomu. Tak, tam doszedłem sobie do tamtego. Czy jeszcze mamy i tak dwa do znalezienia, jakieś sekrety? O, widać, że tam coś jest.
Dobra. Schodzimy niżej. Pytanie, czy uda nam się tam dostać w ogóle do tego miejsca. Okej, to się zabiłem. Znaczy mojego klona zabiło. Dobra. Okej. Teraz idziemy w prawo. Fajnie, podoba mi się koncept, tak? O, wait, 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 wait. Podoba mi się koncept. Jest całkiem spoko. Fajny pomysł. Gra jest jakby prosta graficznie, bo pikselowa. O, ile tam trupów na dole. A jednocześnie bardzo przyjemna. Czy bardzo dobrze, bardzo miło mi się w nią gra. 5 na 4. No tak. <laughs> Pamiętajcie, że tutaj minus 2 trzeba sobie dodawać. Czyli mamy 3 na 4 teoretycznie. I praktycznie również. Dziab. Wybuchło. Zdobyliśmy. Tam jeszcze jest mój klon, ale... Ciekawe, czy jakiś będzie achievement w przyszłości, żeby dojść, przejść całą grę cały czas będąc tym pierwszym. Ło, pandy! Czy to są pandy? Nigdy nie słyszałem, że rząd pozwalał klonować pandy, ponieważ one są rzadkimi okazami. Wygląda na to, że ktoś się sklonował i wychował. Sklonował i wychował pandy, to ciekawe. O, nowy rodzaj przeszkadzajki tam widzę. O, tu chyba, że my się musimy sklonować. Dobra, tu się przydadzą dwie. Okej, i teraz co? Wygląda na to, że w sumie spróbuję tu przejść. O właśnie, bez klonowania. A i znowu są ci strażnicy. Oni sami zginą, proszę bardzo, tak jest. Tu nie było problemu z nimi. O, proszę bardzo, uuu. Takie coś trudniejszego, dobra, sklonuję się raz, żeby... A, ja tam nie mogę... O, dobra, już mnie sponiewierało. Czyli tak będę musiał chyba... O, kurczę. No, to nie jest takie proste. No ładnie. Tak, ale tam będę musiał chyba jeszcze raz się sklonować, żeby móc tam doskoczyć do tego sekretu. Tu, o! 6 na 4. Świetnie. 6 na 4. Luzik. W ogóle z bliska to on też w ogóle tam strzela jakoś. O! I proszę bardzo, jakiś jest przycisk. Aha, okej, można zatrzymać to dalej? Można, super. Proste pomysły, ale kurczę, to wszystko ma sens i fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Znowu pandy. Dziab. Dobra. Dobra.
Jest tajne przejście, chociaż nie takie tajne w sumie. Czy mogę wejść do tamtej pandy? Chyba nie mogę. Nie będę robił pandom krzywdy. Szyna byłaby zadowolona. Ona lubi pandy. Cloning, clone free. Okej. Nie wierzę, że takie super clone free to wszystko jest tutaj. Tylko czemu akurat pandy? Ze wszystkich zwierząt zagrożonych, czemu akurat pandy? To mnie ciekawi. O! Okej. Nie dam się tak łatwo. Dziękuję bardzo. No dobra. Też mamy sporo tego. Dobra, trochę nabojów pozbieraliśmy. Mhm. Okej. Okay. Dla bezpieczeństwa. O! No to może być ciekawe. I co teraz? Jak to teraz przeskoczyć, skoro ja tutaj nie mogę kontrolować, nie mam kontroli nad niskim skokiem. A, dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Okej, sprytne. Przeniesiemy się. O, właśnie tak. Mega spoko. Mega spoko pomysł. O kurczę, znowu strażnicy. Dziab. Nie macie szans z moim płochtalganem. To teraz tak, co tutaj? Pewnie mogłem też, wiecie co, mam wrażenie, że mogłem też ich jakoś ubić. To mnie zabije przecież, nie? No właśnie, prawdopodobnie to było po to, żebym mógł pozbyć się wszystkich strażników, bo to by po prostu ich zczyściło, nie? Tak mi się wydaje. O, tam będzie można naładować sobie, a tu co robi? Jedzie w górę i w dół. O, nie mogę teraz. Oj! Shit. Shit, shit, shit. W sumie nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby... Dwa klony? Nie potrzeba mi dwa klony. Okej, bo chodziło mi o to, żebyśmy tutaj... Myślałem, że mogę na to wskoczyć, nie? Ale nie mogę wskoczyć na to. Tutaj mamy... Dobra, ale ogólnie mogę wskoczyć bez wskakiwania tam. Dobra, czyli no mamy pokój, w którym możemy zregenerować sobie szybciutko, <clears throat> przepraszam bardzo, troszkę nabojów. Myślę, że na maksa będziemy oczywiście wykorzystywać to. Nie wiem tylko, czy wejście do tego pokoju nie oznacza, że wszystkie klony giną, bo chyba zawsze jak się pokój zmienia, to klony zostają sponiewierane. Tak, nie mogę zmienić na klony inne. Czyli włączenie tego nie było dobrym pomysłem, chociaż być może było trzeba to i tak zrobić. Ja się sklonuję na wszelki wypadek. O, i tak będę musiał. Czyli tak musiałem, bo hop, siup i sru. Tak? Łe. Dobra. Parara, dobrze. Na ryzyku. Byku. Okej, całkiem nieźle. I mamy wyjście. To już w ogóle nie ma sekretu, bo już mówię, 4 na 4 znalezione dawno, mamy 6 na 4 wręcz. Forbidden to clones, czyli nie, klonom wstęp wzbroniony, nie ma wejścia.
A tu dużo bambusów dalej jest. O! Jakiś reaktor znowu. Coś tam wybuchło. Dobra, sklonuję się raz. Aha. Okej. Aha, dobra. O, to będzie ciekawa sprawa. No i patrzcie, jakie to jest pomysłowe. No mają pomysły tutaj, naprawdę, muszę przyznać. Pomysły są. Dobra, otworzyliśmy wyjście. To tyle, ale nie pozwolę zabić się mojemu klonowi. Przechodzę dalej. A to tyle! <laughs> Zobaczcie, Overloop. Thanks for playing our demo. Full game releasing soon. Please press A to wishlist. No i zobaczcie, jak szybko poszło. Tak oto udało nam się ograć szybciutko demko. No właśnie. I jak widzicie, no co można podsumować o tej grze? No jest spoko, w sensie pomysł jest ciekawy, ma fajne mechaniki, ma fajne pomysły. Wydaje mi się, no właśnie, mamy też sekrety do zdobywania, tak? Więc to jest coś, co faktycznie ma według mnie potencjał. Jest prostą gierką, nie jest jakoś bardzo skomplikowaną, ale myślę, że jeżeli weźmiemy pod uwagę wiele w przyszłości różnych jeszcze metod klonowania, bądź jakichś dodatkowych umiejętności, bądź nowych przeszkadzajek, to może być to coś, co będzie wymagało trochę wysilenia mózgu, co też będzie oznaczało na pewno ciekawe efekty i ciekawe, no, wrażenia na pewno z tej gry. Więc ja tutaj w niej jakby, no, pokładam trochę, jakby to powiedzieć, nadziei. Podoba mi się ogólnie mechanika, podoba mi się pomysł. No i cóż. I czekamy na pełną wersję, więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Serdeczne dzięki za ten pokazowy materiał z Overloop i wielka piona. Jak zawsze, trzymajcie się, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!